Dzisiaj porozmawiamy o umyśle racjonalnym. Ważne jest, żeby wiedzieć, jak działa umysł racjonalny, żeby, żeby móc lepiej usuwać bolesne do doświadczenia. Zrozumienie jego jest ważne, inaczej trudno jest wiedzieć w teorii, jak usuwać te bolesne doświadczenia i co najważniejsze, zastosować tą wiedzę w praktyce. Umysł racjonalny jest właściwie połączeniem między ciałem a tą nieśmiertelną częścią człowieka. Takim podstawową cechą umysłu racjonalnego to jest, to jest właśnie racjonalność i świadomość. Umysł racjonalny jest jak doskonały i optymalny komputer. Optymalnym komputerem jest tylko ten konkretny umysł, yy, umysł świadomy i racjonalny. Mówię świadomy, wbrew pozorom nie dlatego, że świadomość go jakoś wyróżnia, tylko dlatego, że jest na poziomie świadomości. W tym umyśle świadomym są pewne informacje, które są dla tego umysłu świadome. Informacje, które są w tym umyśle, które są w, w miejscach, gdzie się znajdują te informacje, to one są używane przez ten umysł w celach posiadania doskonałych obliczeń, gdyż ten umysł nigdy nie popełnia błędów, nigdy się nie myli, pod warunkiem, że ma informacje i ma prawidłowe informacje. Dopóki mózg nie jest, nie jest uszkodzony, to do tego czasu dobrze funkcjonuje umysł świadomy, gdyż głównym miejscem, z którym się łączy umysł świadomy i głównym miejscem, gdzie jest umysł świadomy, jest mózg. Niektórzy ludzie mówią, że umysł świadomy jest w korze podczołowej, lecz to są tylko spekulacje. Ale na pewno wiemy, że ten umysł jest w mózgu.
I dlatego, gdy się uszkodzi mózg, to wtedy źle funkcjonuje umysł racjonalny. Ale dopóki mózg nie jest uszkodzony, to jest bezbłędny te obliczenia. Nawet jak ktoś jest głupi, to tak czy siak ta głupota wynika tylko i wyłącznie z tego, że ma nieprawidłowe informacje albo brak informacji. Weźmy najprostszy przykład. Jest dziecko, które mówi albo tak narzeka, że ja nie umiem liczyć. W rzeczywistości takie dziecko albo się nie nauczyło liczyć, albo mamy tu jakieś nieracjonalne informacje lub doświadczenia. Wszystko się sprowadza do nieracjonalnych danych. I to są jedyne powody błędów, które niby się tak często u ludzi zdarzają. I są tam pewna linia czasu. Ta linia czasu jest całkowicie racjonalna, przynajmniej jej większa część. Tylko części tej linii czasu nie są częściami racjonalnymi, nie są częściami linii czasu umysłu świadomego, gdyż te części należą do umysłu, do umysłu nieświadomego. To w tym umyśle nieświadomym te doświadczenia są jako bolesne doświadczenia, czyli jako fragmenty tej linii czasu. Linia czasu, która jest w umyśle świadomym, biegnie od momentu poczęcia do czasu dzisiejszego. Dlatego każdy taki moment, nawet przed urodzeniem, możesz, możesz przywołać. I teoretycznie mogą się zdarzyć takie przypadki, że osoba coś, coś słyszy, jakoś to oddziałuje na dziecko, a jest to dopiero drugi miesiąc w ciąży. Takie, takie bolesne doświadczenia w drugim miesiącu ciąży mogą być niewyraźne, ale nadal mogą być. W racjonalnym umyśle można się cofnąć do takich doświadczeń, chociaż i można do nich po-, powrócić i jeszcze raz odczuć wszystkie wrażenia e, zmysłowe. Nazywa się to zapis Zapis informacji umysłowy. Ten zapis informacji, te doświadczenia, to jest coś innego niż pamięć. Pamięć to jest pamiętanie, czy coś pamiętasz, ale nie przeżywasz tego. Wiesz, że coś takiego było, ale pamięć ma o wiele większe ograniczenia niż powracanie do tych momentów z przeszłości. Umysł ma jeszcze kolejne oddzielne narzędzie. Tym narzędziem jest, jest wyobraźnia. Większość ludzi jest w stanie sobie coś wyobrażać. Niektórzy mają tą zdolność bardziej rozwiniętą, niektórzy mniej, ale niemal wszyscy ludzie mają taką zdolność. Niektórzy ludzie mają bardzo słabą zdolność, ale i tak, i tak również tą, tą zdolność mają. Są w stanie sobie choćby najprostsze rzeczy wyobrazić. To jest rzecz, która odróżnia człowieka również od innych zwierząt. Inne zwierzęta nie mają wyobraźni, a człowiek ma wyobraźnię. Są teorie, według których człowiek wyewoluował w ten sposób właśnie przez wyobraźnię. Kolejnym czynnikiem jest samoświadomość. Samoświadomość to świadomość samego siebie. Są, są również spekulacje, czyli do, domysły, że niektóre zwierzęta mają tą samoświadomość, ale, ale mała część tych, tych zwierząt ma tą samoświadomość. Człowiek i małpy głównie mają tą samoświadomość. I to były główne umysłu narzędzia. A teraz pomówmy sobie trochę o tym, jakie jeszcze mają dyspozycje te, ten umysł. Może on również sterować wszystkim, co się dzieje w ciele. Nie oznacza to, że wszystko, co się dzieje w ciele przez cały czas musi nim sterować i że to robi w czasie, gdy, gdy nie ma żadnych bolesnych doświadczeń. Nie. Wtedy byłby bardzo, bardzo zmęczony, przemęczony, tym, gdyby musiał zarządzać wszystkimi procesami w ciele samodzielnie. Dlatego tak istotny jest je jednak umysł, umysł, który jest, który jest ciała. Umysł, który steruje wszystkimi procesami w ciele. Ten umysł sterujący procesami w ciele sprawia, że, że on rządzi ciałem i umysł racjonalny nie musi ciągle nim zarządzać. Również funkcją, która tu stoi, jest to, że ten umysł w przeciwieństwie do tego, co mówili niektórzy psycholodzy w, w, w tak zwanej starej psychologii, czyli psychologii e, profesora Wundta. Wundt to jest postać historyczna. Taki to był profesor, który, którego główne badania opierały się na tym, że dusza nie istnieje i jego główne zamiary jego filozofii były takie, że cały umysł świadomy działa na zasadzie bodziec, reakcja, przetrwania. I tu, i, i tu my się nie zgadzamy, gdyż wiemy, że umysłem racjonalnym steruje ta nieśmiertelna część człowieka, ta osoba sama w sobie. Ta osoba sama w sobie jest najważniejszą częścią człowieka i niemal wszystkim przez umysł racjonalny steruje. Niemal wszystko w człowieku oraz może również oddziaływać na, na świat zewnętrzny. I ostatnia sprawa, którą jest, którą są decyzje. Dużo decyzji jest opartych na tym, żeby, żeby przeżyć na wyższym poziomie, żeby istnieć na wyższym poziomie. Na tym opierają się kalkulacje tego umysłu. Gdy umysł działa prawidłowo, opierają się na tym, żeby przeżyć na najwyższym możliwym poziomie. Nie zawsze tu to się udaje przy umysłach różnych istot, ale zawsze umysł będzie starał się to zrobić, mając do, do dyspozycji informacje. My, znając, znając wiedzę o ośmiu motywacjach człowieka, możemy podejmować lepsze decyzje jeszcze lepiej, gdyż dzięki temu posiadasz jeszcze lepsze informacje. Ale to jest ogólny schemat działania umysłu nieświadomego. Nie nieświadomego, tylko właśnie tego racjonalnego. Na poziomie racjonalności i świadomości.